Dobry jest ten sok.
Dobra.
<laughs> Co o co ci chodzi?
<laughs> Nie.
Dawaj.
Ju.
Piesek.
Ej, bo trzeba na Szefunie coś nagrać.
No spoko.
No spoko.
No spoko.
Ale co nagrywamy?
No, nie wiem, trzeba się zastanowić.
A,
Hej, to mam jakiś plan na ten filmik?
E, nie.
Mm, nie.
e, nie.
Epic, ja też nie.
No ale przydałoby się coś nagrać.
Dziś jest fajnie, jakby w głowie ktoś zapalił mi żarówkę. Zamiast serca mam czerwoną, ultra szybką wyścigówkę, na wyścigach wyścigowych jestem dziś. Dziś jest fajnie, już nie jestem małym szarym pytajnikiem. Gdy cię widzę, to się staję wielkim żółtym wykrzyknikiem, wielkim żółtym wykrzyknikiem jestem dziś. I jest dobrze, tak mi dobrze, i jest dobrze, dobrze mi. I jest dobrze, tak mi dobrze, i jest dobrze, dobrze mi. Ale fajnie, jakby w głowie ktoś zapalił mi żarówkę. Zamiast serca mam czerwoną, ultra szybką wyścigówkę, na wyścigach wyścigowych jestem dziś. Ale fajnie, już nie jestem małym szarym pytajnikiem. Gdy cię widzę, to się staję wielkim żółtym wykrzyknikiem, wielkim żółtym wykrzyknikiem jestem dziś. Nawet jeśli jutro znowu wdepnę w czarne pytajniki, to w tej chwili pytajniki to są dla mnie małe miki, na wyścigach wyścigowych jestem dziś. I jest dobrze, tak mi dobrze, i jest dobrze, dobrze mi. I jest dobrze, tak mi dobrze, i jest dobrze, dobrze mi.